Skradziony uśmiech. Pik.
Czasami ludzie, z którymi rozmawiam, mają problemy ze zrozumieniem mnie. Oczywiście nie chodzi o logikę moich wypowiedzi, ani też o jakąś wrodzoną wadę wymowy, a jedynie nabytą. Powód jest raczej z natury tych wstydliwych, przynajmniej dla mnie. Mianowicie brak protezy dentystycznej. Po porodzie córki poleciały mi zęby, więc NFZ zafundował mi piękny uśmiech. Niestety przez pierwszych kilka dni nie potrafiłam przyzwyczaić się do noszenia takiej ilości porcelany w gębie. Protetyczka zaproponowała, abym przyswajała to ciało obce stopniowo. Przemogłam się więc do wkładania połowy uzębienia, czyli jego górnej części. Dolną szczękę nosiłam przy sobie w torebce i zakładałam ją jedynie, gdy miałam wejść do sklepu, urzędu czy innych miejsc, w których zmuszona byłam wyraźnie się wysławiać. I właśnie któregoś pięknego, mroźnego, zimowego południa wyruszyłam na zarobek. Planowałam odwiedzić kilka wytypowanych sklepów w centrum Warszawy. Szłam nieśpiesznie ulicą Emilii Plater, gdy nagle jakiś mężczyzna zrównał ze mną krok i mocnym uderzeniem ramienia wepchnął mnie do mijanej właśnie bramy. Ponieważ miałam założone kozaczki na wysokich, niemalże 10-centymetrowych obcasach, straciłam równowagę i wyłożyłam się jak długa. W tej pozycji nie miałam szans, by zawalczyć o swoją torebkę, którą wyszarpnął mi z dłoni i wybiegł na ulicę. Zdezorientowana podniosłam się, otrzepując ubranie ze śniegu. Jednocześnie trybiki w mojej głowie zaczęły pracować na najwyższych obrotach, momentalnie podliczając straty. Tak więc pusty portfel, nie biorąc pod uwagę jednej marnej stówki, telefon i dokumenty na szczęście miałam w kieszeni płaszcza. Pomimo całego zdarzenia odsapnęłam z lekką ulgą, że nic cennego mi nie zabrał. O szlag! W tym momencie dotarło do mnie, że w torebce, z którą uciekł ten łotr, były moje nowiutkie zęby. Do dziś pamiętam ten adrenalinowy szał, który mnie wówczas ogarnął. Nie wiem tylko, jakim cudem znalazłam się w kilka sekund na chodniku. Niczym myśliwski ogar wypatrywałam biegnącego łotra wśród przechodniów i nie zważając na wścibskie zainteresowanie, jakie wywołałam, prawie go dogoniłam, wrzeszcząc na całe gardło. Draniu, oddaj moją protezę! Oddaj protezę! Facet na ułamek sekundy obejrzał się przez ramię za siebie zszokowany, że jestem dosłownie kilka metrów za nim. Nie spodziewał się prawdopodobnie, że mogę mieć tak dobrą kondycję, gdyż nie wiedział, że sama dość często biegam, tyle że tak jak on, tyle że raczej uciekam. Zaskoczony przyspieszył, stwierdzając zapewne, że skoro taka drobna kobietka leci za nim jak wariatka, zdyszana, nie bacząc, że niszczy sobie obcasiki, to musiał mu się trafić cenny łup. Każda z pań, która wie, jakim wyczynem jest bieg, a raczej galop na szpilkach, zrozumie moje zasapanie. Krew się we mnie gotowała, nie odpuszczałam więc. Koleś nie był najwidoczniej świadomy, że każda kobieta ma w torebce swoje skarby, a na tamtą chwilę ja straciłam najcenniejszy, swój uśmiech. Pogoń trwała nadal. Z Emilii Plater wbiegliśmy w Koszykową, z Koszykowej znaleźliśmy się na Poznańskiej i w końcu straciłam go z oczu, gdy skręcił w Chorzu i dobiegł do Marszałkowskiej.
Zrozpaczona i wściekła z niemocy drżałam ze zmęczenia niczym klacz wyścigowa po Wielkiej Pardubickiej. Nagle dostrzegłam nadjeżdżający radiowóz. Chyba złość przyćmiła mi umysł, bo pierwszy raz w życiu ucieszył mnie widok policji. Zaczęłam machać rękoma jak szalona, a gdy zatrzymali się przy mnie i dostrzegłam wyraz ich twarzy, zrozumiałam, że są mocno skonsternowani. Nie rozumieli sytuacji, ponieważ jak dotąd robiłam wszystko, by mnie raczej nie zauważali. Do tej pory jakakolwiek chęć naszego wspólnego kontaktu wynikała wyłącznie z ich strony. No cóż, życie bywa nieprzewidywalne. Gdy pokrótce krzycząc i sapiąc wyjaśniłam, co mi się przydarzyło, po prostu najzwyczajniej zaczęli się ze mnie śmiać. Widzisz, Pik? Karma wraca. Role czasem się odwracają, rżeli jak konie do kostki cukru. A miałaś coś wartościowego w torebce? Zapytali z konieczności. Oczywiście, że tak, odparłam bez zastanowienia. Moją protezę. No i po tym wyznaniu w żaden sposób nie udało mi się nakłonić już ich do pościgu za złodziejem. Ryczeli w niebogłosy. A ja cóż? Pocieszałam się myślą, że gdy koleżka złodziej gdzieś w zacisznym zakątku otworzy moją torebkę, by podliczyć zysk, dostanie w twarz szydeczem uśmiechem mojej szczęki.
Projekt Czy w więzieniu może być śmiesznie jest zrealizowany przez Fundację Dom Kultury dzięki dofinansowaniu ze środków Ministra Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu w ramach programu Narodowego Centrum Kultury Ojczysty – dodaj do ulubionych.